W tym roku organizujemy już czwartą edycję konkursu na najpiękniejszą elewację Gdańska. Do tej pory w tym konkursie wzięło udział ponad 140 wspólnot. Dzięki temu nasze miasto jest coraz piękniejsze, coraz bardziej estetyczne. W tym roku mogę zachęcić Państwa tym, że również Urząd Miejski w Gdańsku dokonał dużego wysiłku i wyremontowaliśmy naszą elewację. Mam nadzieję, że będzie to zachętą również dla wspólnot mieszkaniowych do startu w konkursie i że ten udział w konkursie będzie bardzo liczny.
W latach 2006-2012 na 27 kamienicach zostały odnowione elewacje frontowe, finansowane zarówno z środków własnych członków wspólnoty, jak i przy dużym wsparciu Gminy Miasta Gdańsk poprzez udzielone dotacje celowe. Remont elewacji frontowych w znacznym stopniu przyczynił się do poprawy estetyki, głównie Drogi Królewskiej, co jest pozytywnie odbierane zarówno przez mieszkańców, jak i turystów.
Gdański Zarząd Nieruchomości Komunalnych reprezentuje gminę Gdańsk we wspólnotach mieszkaniowych i zajmuje się między innymi podpisywaniem tych uchwał, które dotyczą chęci wykonania remontu, w tym remontu elewacji, remontu dachu czy remontu innych elementów wspólnych. Jeżeli wspólnota mieszkaniowa ma zamiar wykonać taki remont, to po przystąpieniu w imieniu swoich właścicieli do takiej decyzji, remont ten wykonywany jest po podpisaniu uchwały przez gminę Gdańsk.
Znajdujemy się na osiedlu Stogi. W ostatnich latach jako administracja podjęliśmy szereg działań w celu upiększenia osiedla. Konkurs ten powoduje, że wspólnoty chętniej przystępują do działań związanych z estetyzacją osiedla.
Ogłaszany konkurs przez prezydenta miasta Gdańsk na najładniejszą elewację roku, a w szczególności nagroda, po którą mogą sięgnąć wspólnoty mieszkaniowym, jest dodatkowym bodźcem zachęcającym do wykonywania nowych elewacji. Bardzo zmieniło się osiedle Brzeźno. Wypiękniały nam ulice, a w szczególności ulica PCK, ulica Dworska, ulica Łozy, ulica Dunikowskiego i Gałczyńskiego.
Szanowne panie i panowie, wszyscy lubimy żyć wśród rzeczy pięknych, otaczać się wyjątkową estetyką. Budynki naszych domów są takim miejscem, w którym spędzamy bardzo wiele czasu. Stąd elewacja, stan elewacji jest tutaj bardzo ważny.
Bardzo Wam wszystkim pragnę podziękować w swoim imieniu i moich współpracowników za Wasze dotychczasowe zaangażowanie przy remontach elewacji, za Wasz udział w konkursach, za Wasze decyzje na zgromadzeniach wspólnot mieszkaniowych. Zrobiliśmy to przede wszystkim dla siebie, aby ładniej, piękniej żyć. Zrobiliśmy też z dumy z naszego miasta. Goście w czasie Mistrzostw Europy w piłce nożnej to docenili, ale i czekamy na następnych gości co roku. Nasze miasto pięknieje dzięki Wam. Dziękuję Wam za to bardzo.